Poprzez wyeksponowanie pamiątek związanych z księciem Józefem Poniatowskim, jego postać została włączona w wielki poczet wyjątkowych bohaterów, wyjątkowych dowódców wojskowych. Na specjalnie przygotowanym monumencie eksponowano pamiątki. Odznaczenia księcia Józefa Poniatowskiego, między innymi Order Virtuti Militari, Legię Honorową, ale również pałasz. Pałasz, który wedle tradycji miał zostać wydobyty z rzeki Elstery, w nurtach której książę Józef Poniatowski poniósł śmierć podczas bitwy pod Lipskiem. Idea świątyni Sybilli odnosiła się nie tylko do przeszłych wydarzeń, chwalebnych wydarzeń z dawnych epok historycznych, ale odnosiła się również do teraźniejszości. Można powiedzieć, że świątynia była pewnego rodzaju mauzoleum, które ma przypominać w dobie rozbiorów o osiągnięciach Rzeczpospolitej. To właśnie nad wejściem do świątyni Sybilli znajduje się napis Przeszłość przyszłości. W tym napisie skupia się główna idea Muzeum Książąt Czartoryskich.